W czwartek we Wrzesińskim Ośrodku Kultury odbyło się otwarcie wystawy Raport z fotografii 5. Swoje fotografie zaprezentowali pracownicy służb mundurowych. O wystawie porozmawialiśmy z komisarzem organizacyjnym.
Ten poziom artystyczny jest coraz lepszy. Ludzie rozwijają swoją pasję, swoje zainteresowania, podnoszą swoje kwalifikacje, biorą udział w wystawach fotograficznych oraz plenerach fotograficznych. No i stąd osiągnęliśmy, myślę, że może jeszcze nie w pełni zadowalający poziom. Cały czas jeszcze będziemy dążyć do tego, żeby te prace były jeszcze bardziej różnorodne w technice, jeszcze na coraz większych formatach i coraz ciekawsze. Ale już myślę, że ja osobiście jestem zadowolony.
Co pan pokazał w tym roku?
W tym roku pokazałem swoje prace, ponieważ specjalizuję się, moją taką ulubioną tematyką fotografii jest reportaż i pokazałem z pracy z Darłowa, ze zjazdu pojazdów militarnych. To jest taka wojna na wesoło, takie troszeczkę pół żartem, pół serio. A i zainspirowało mnie oczywiście ludzi, bo najbardziej inspirują mnie ludzie, a tu także związek i zależności pomiędzy ludźmi i takimi ciężkimi maszynami, jak jest ciężki sprzęt bojowy, wojskowy.
Zdjęcia zrobiłam w Rumunii, w regionie Transylwania, wiadomo, w rejonie Drakuli. To jest sam środek Karpat, także widoków tam nie brakowało.
Zdjęcia z urlopu?
Tak, to są zdjęcia z naszego obozu z zeszłego roku. Pojechaliśmy tam na zaproszenie policjantów rumuńskich. Chciałam pokazać coś, czego u nas już praktycznie się nie spotyka. Stare domy, a jednocześnie Rumunię, która jest krajem wielkich skrajności, ludzi bogatych i ludzi bardzo biednych. Jak widać na tym jednym zdjęciu, nowoczesne, najlepsze Audi i rozwalony dom. I takie właśnie krajobrazy można spotkać w Rumunii.
A jakim sprzętem pani fotografuje?
Cyfrowym Canonem EOS 450D.
Czy policjanci otrzymują jakieś premie za udział w tej wystawie?
Rozumiem, to jest humorystyczne pytanie. To ja humorystycznie odpowiem. Jakbym miał taką możliwość, to na pewno bym dał. Natomiast w policji system tak zwanego wynagradzania policjantów jest jednoznaczny. Policjanci mogą otrzymywać tylko i wyłącznie za zatrzymywanie na gorącym, za konkretne wyniki związane z pracą policyjną, związane z zapewnieniem bezpieczeństwa i porządku publicznego. To jest dodatkowa działalność i tym bardziej myślę, że trzeba nagradzać policjantów, ale oczywiście słowem, że chcą uczestniczyć w tego typu pracach, jak między innymi ta wystawa Raport z fotografii numer 5, która już jest jubileuszową, przypominam, piątą już wystawą tu na terenie naszego powiatu wrzesińskiego, w której uczestniczą nie tylko policjanci, bo przedstawiciele wielu służb mundurowych.